Komu się jeszcze dzisiaj nie kłaniałem i nie witałem, dzień dobry bardzo. Witam też Państwa serdecznie wszystkich w miejscu wyjątkowym. Raz dlatego, że jesteśmy przy bibliotece, dwa dlatego, co na tej bibliotece widnieje. Ja jako pokolenie wychowane na Babciu Chmielu mam tak zwane ciary. Podobno ci, którzy korzystali z komiksów o przygodach Tytusa, Romka i Atomka, zdecydowanie wolniej się starzeją, z czego staram się korzystać. Dlatego jest mi bardzo miło, że dzisiaj w takim miejscu mogę stanąć i zaprosić panią prezydent miasta Annę Milczanowską.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Widzieliśmy się wczoraj, widzimy się dzisiaj. Jest mi niezmiernie miło przywitać na kongresie, który rozpoczął się wczoraj, pana ministra kultury i dziedzictwa narodowego, pana wiceministra Andrzeja Wyrobca. Bardzo serdecznie witamy, panie ministrze. Dziękujemy, że zechciał pan zaszczycić nasz kongres. Kongres poświęcony czytelnictwu, bo jak wiemy, że to, co zapisane, a w książkach mamy wiele treści, bardzo ważnych treści, jest to ważne dla wszystkich, a zwłaszcza jeszcze dla tych, których chcemy zachęcić do czytania.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Pani prezydent, pani dyrektor, bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie. Jest mi naprawdę niezmiernie miło, że mogę wziąć udział w tak niespotykanej uroczystości i w tak niespotykanym towarzystwie. Nie chciałbym przedłużać i oddalać tej uroczystości i chciałbym powiedzieć zatem wzorem mojego kolegi ministra zdrowia, cytatem, który zapewne Państwu jest dobrze znany, że brak książki w domu i jej nieczytanie może być przyczyną wielu groźnych chorób. Szanowni Państwo, czytajmy książki, bo tylko dzięki nimi będziemy zdrowi. Dziękuję raz jeszcze za zaproszenie. Witam wszystkich moich współpracowników z Ministerstwa Kultury i Sztuki, panią dyrektor Zinę Jarmoszczuk, dyrektor Departamentu Mecenatu Państwa, pana dyrektora Krzysztofa Dudka, dyrektora Narodowego Centrum Kultury, bez którego ta dzisiejsza uroczystość, kongres dzisiejszy, ani cała wspaniała, wieloletnia już kampania czytelnictwa by po prostu się nie odbyła i by się nie udała. Panie dyrektorze, wielkie dzięki.
Nadejdzie wiekopomna chwila i spadnie wstęga. Chciałbym poprosić harcerzy z 5. Błękitnej Radomszczańskiej Drużyny Harcerskiej o przypomnienie fragmentu Tytusa, Romka i Atomka.
O, cześć Tytus. Skąd masz tyle książek?
To są same nagrody. Ta za nieopuszczenie ani jednej sekundy lekcji. Ta za przychodzenie do szkoły w kapciach. Ta za zajmowanie się szkolnymi myszami. A ta za same piątki.
Słuchaj, Atom. On sam sobie dał te wszystkie nagrody. Tu nie ma ani jednej dedykacji.
Rzeczywiście, pokaż świadectwo.
Ja? To znaczy tego nie wydrukowali. A tak w ogóle to piszę egzamin poprawkowy z geografii Polski. W ostatni dzień wakacji na Helu będę właśnie pisał ten egzamin.
Podaj wysokość plonów owsa w kwintalach w roku 1960. Masz 2 sekundy do namysłu.
Tragedia. Jeśli on nie zda do następnej klasy, wyślą go do zoo.
Naprawdę? Koledzy, ratujcie! Jestem tak blisko, żeby zostać człowiekiem!
Teraz to ratujcie, a cały rok grałeś w kapsle i fikałeś na trapezie, zamiast uczyć się systematycznie.
3, 4.
Ja mam takie przekonanie, że Tytusowi w końcu świadectwo wydrukowano i ci, którzy czytają te świadectwa, rzeczywiście wydrukowane mają. Dziękuję bardzo za przedstawienie i proszę pana ministra o uroczyste przecięcie wstęgi.
Ja pozwolę sobie jeszcze na jedną uwagę. Pani dyrektor, witając mnie dzisiaj w murach biblioteki, powiedziała mi, że na 48 tysięcy mieszkańców Radomska 17 tysięcy już się zarejestrowało u pani dyrektor i ona wcale tym faktem nie jest zbudowana, ani nie jest zadowolona, więc to jest ostatnia nadzieja dla pozostałych 30 tysięcy państwa, żebyście jak najszybciej do pani dyrektor przyszli i szybciutko się zarejestrowali. Gdzie mam to przeciąć?
Pani dyrektor, poproszę o chwilę.
Szanowni Panie Ministrze, Szanowni Państwo, tak barwne, tak kolorowe zaproszenie do biblioteki z kultowego już komiksu, najbardziej chyba poczytnego w Polsce, na którym wychowywały się pokolenia, komiksu Tadeusza Chmielewskiego. Dziś ta trójka sympatycznych, barwnych, kolorowych bohaterów zaprasza do biblioteki. I tak jak pan minister uprzejmie zauważył, wyszliśmy przed bibliotekę, aby skierować zaproszenie do tych radomszczan od dziś codziennie, aby przychodzili do biblioteki. To te postaci, które wyszły z bajki, są na murze biblioteki. Zapraszają i wołają: korzystajcie, przychodźcie do biblioteki, rekomendują nasze zbiory, bo tylko w bibliotece poznacie książki wybitnych pisarzy, poetów, spotkacie muzyków, spotkacie ilustratorów i krzyczą tak, jak tylko oni potrafili. Hurra, warto przyjść. Ja myślę, że Tak skierowane do radomszczan, do tych statystycznych radomszczan, którzy z różnych powodów nie czytają książek, nie byli w bibliotece. Takie zaproszenie na pewno zostanie odczytane i odebrane właściwie. I mury biblioteki wypełnią nowi czytelnicy. Ja chciałabym tylko jeszcze ze swojej strony powiedzieć, że ja bardzo serdecznie dziękuję wszystkim, którzy dziś uczestniczą w uroczystości i tym wszystkim, którzy przyczynili się, że to zaproszenie z nami zostanie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo Państwu, dziękuję wszystkim gościom. I teraz w to piękne, przyozdobione wnętrze zapraszam na ostatnią część Kongresu Małych i Średnich Miast, edycja pierwsza, czytelnictwo. Radomsko 2014.